Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, jestem rzecznikiem prasowym partii. Obok mnie pan poseł Grzegorz Braun, prezes Konfederacji Korony Polskiej, Piotr Heszen, członek Komitetu Politycznego Korony, a także Adam Kania, prezes Fundacji Polskie Weto i jednocześnie koordynator projektu Norymberga dwa zero. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie, w zasadzie tuż przed świętami Bożego Narodzenia, zrobiło się głośno o pewnym projekcie, który wyszedł z inicjatywy środowiska związanego z panem Zbigniewem Ziobrą, o tak zwanej ustawie w obronie chrześcijan. Dziś spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, kogo de facto ma bronić tak zwana ustawa o obronie chrześcijan i kolejna wątpliwość, kto chce w Polsce bronić chrześcijan? Zacznę od drugiego pytania. Czy wierzycie Państwo, że chrześcijan w Polsce chce bronić ten, który przez ostatnie dwa lata milczał, kiedy zamykano nam kościoły w czasie najważniejszych dni świątecznych w roku? Czy myślicie Państwo i wierzycie Państwo, że chrześcijan w Polsce chce bronić ten, który jednocześnie jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny potakująco nadzoruje wszystkie sprawy sądowe, w których zarówno świeccy, jak i duchowni są rozliczani z rzekomo nieuprawnionego sprawowania czy rzekomo nieuprawnionego udziału w kulcie religijnym? Czy wierzycie Państwo, że chrześcijan w Polsce chce bronić ten, który przez ostatnie dwa lata pod pretekstem pandemii milczał, kiedy policja zamiast uczyć się obsługi broni, uczyć się choćby tego, jak wygląda granatnik i po czym poznać, że jest naładowany, uczyła się, uwaga, jak wierni w kościołach są ubrani, ilu ich jest i e, uczyła się mierzyć odległości między nimi, e, a w zamian za nieprzestrzeganie e, jakichś wyimaginowanych kryteriów serwowała e, niemałej wysokości mandaty. E, Jeśli potakująco odpowiadacie sobie, drodzy Państwo, na te pytania, jeśli w to wszystko wierzycie, zastanówcie się, czy jesteście nadal chrześcijanami, katolikami, a może stworzyliście sobie już nowego bożka w osobie pana Zbigniewa Ziobry i wyznajecie nową religię ziobrystów. Jeszcze takie dwie kwestie, powiedziałabym, około projektowe, które chciałabym poruszyć. Mianowicie jedni powiedzą, po co my w ogóle o tym rozmawiamy, przecież chrześcijanie w Polsce w ogóle nie są prześladowani, to nie ta strefa geograficzna. Ci, którzy tak sądzą, tym, którzy tak sądzą, polecam najnowszy numer zeszytów norymberskich, który dokumentuje prześladowania chrześcijan w Polsce przez ostatnie dwa lata pod pretekstem pandemii. Więcej o tym kolejni mówcy. Taki paradoks tylko nam się nasuwa po przeczytaniu tejże wcale nie grubej książeczki, że chrześcijaństwo i chrześcijanie w Polsce są prześladowani przez tych, którzy teraz chcą ich rzekomo bronić. A kolejna kwestia, To może już do chrześcijan i katolików, którzy widzą w projekcie tej ustawy słuszne zapisy, bo zna się takowe znaleźć. Tutaj y, odpowiadam Państwu analogią, a jednocześnie pytaniem, czy zatrudnilibyście Państwo wilka do pilnowania owiec? No nie, choćby przedstawiał najsłuszniejsze, wydawałoby się, projekty, dlatego nie dajmy się zwieść wilkom w owczej skórze, bo jeśli mamy do czynienia z taką maskaradą, to znaczy, że coś jest na rzeczy i wcale nie chodzi tu o chrześcijan, o tym więcej z kolei pan poseł. Zapraszam kolejnego mówcę, Piotra Heszena.
To takie egzempla dla Solidarnej Polski przed Bożym Narodzeniem. Ja może wyjątkowo przeczytam fragmencik takiego, można powiedzieć, stenogramu z ostatniego posiedzenia Poselskiej Komisji Śledczej. Jacek Ćwięka przedstawił wybrane przypadki szykanowania księży katolickich w województwie podkarpackim. Ksiądz proboszcz, pragnący zachować anonimowość, posługujący w powiecie niżeńskim w diecezji sandomierskiej, nękany był głównie za sprawą złośliwego sędziego z sądu rejonowego w Nisku za tak zwane metry kwadratowe na jednego wiernego. Ksiądz Franciszek Partyka, proboszcz z parafii w Tarnogórze koło Leżajska w archidiecezji przemyskiej, zetknął się z oskarżeniem sanitarnym na podstawie przeliczania liczby samochodów przed kościołem przez policjantów. Ksiądz Witold Szczur z parafii Gowłuszowice w diecezji tarnowskiej w powiecie mieleckim spotkał się z szykanami głównie ze strony połączonych sił dyrektora powiatowego sanepidu w Mielcu Grzegorza Burka i aspiranta Zbigniewa Pyzia z komisariatu policji w Tuszowie Narodowym podlegającym pod komisariat powiatowy w Mielcu. Obydwaj panowie wykazywali się wyjątkową gorliwością w dokuczaniu księżom. Grzegorz Burek słał pisma zawierające nawet instrukcje, jak kapłani mają rozdawać komunię świętą, grożąc policją, karami administracyjnymi i wymierzając je. Aspirant Pyś inwigilował księdza Witolda Szczura, wysyłając do swoich przełożonych szczegółowe notatki służbowe. Księdzu proboszczowi przydarzyło się, że policjant próbował zerwać mszę świętą, czego nie notowano nawet w czasach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Tak jest, ksiądz odprawiał mszę świętą, gdy policjant wtargnął do prezbiterii.
Aspirant Zbigniew Pyś prześladował także księdza Ryszarda Wilka, proboszcza z Borków Nizińskich, który rzekomo powinien przebywać na kwarantannie. W rzeczywistości ksiądz proboszcz nie został nawet poinformowany, że jest na kwarantannie i to nie tylko pisemnie, jak tego by wymagało prawo, ale w ogóle w jakikolwiek sposób. W notatce służbowej aspiranta Zbigniewa Pyzia z dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli jeszcze całkiem niedawno, a te sprawy się ciągle wloką, tak,
Tego roku, stycznia tego roku, te sprawy nie zakończyły się wszystkie.
znajduje się między innymi informacja, że duchowny rozdawał komunię wiernym z ręki. Inny fragment twórczości policjanta Pyzia brzmi, że widział księdza w zielonym ornacie, a ten przyznał się do rozdawania tak zwanej komunii.
Tak. I zaraz, zaraz, szanowni państwo, nisko na Podkarpaciu. Czy to przypadkiem nie są rodzinne strony pana ministra Warchoła, który, jak słyszymy, jest autorem, a w każdym razie wniósł walny wkład w ten projekt ustawy oszukańczo zatytułowanej i medialnie rozreklamowanej jako ustawa w obronie chrześcijan.
Tak.
Jeszcze, jeszcze trwały te sprawy, jeszcze księża byli ciągani po sądach na Podkarpaciu, a już ludzie Solpolu zbierali podpisy poparcia pod pretekstem, pod projektem ustawy w obronie chrześcijan.
Dla...
Co za religia? Jaka to religia? Hipokryzja i koniunkturalizm. To jest religia tej formacji.
Czyli faryzeizm, także również tak można powiedzieć. Dla porządku, zeszyty, czwarty numer, w ten sposób wypełniliśmy misję kwartalnika. Tutaj jeszcze takie podtytuły: Patodziennikarze covidowi i publiczne cytaty hańby do dostania poprzez stronę norymberga dwa kropka p l, także w pakietach świątecznych zapraszamy.
Adam Kania, zapraszamy. Szef projektu Norymberga dwa zero, prezes Fundacji Polskie Weto.
Dzień dobry Państwu. Można by było powiedzieć pandemia, ale to już było. Nic bardziej mylnego. Nie tylko w kontekście Kościoła, nie tylko w kontekście tematów, które poruszaliśmy na komisjach poselskich Norymberga dwa zero, które oczywiście tutaj zostały spisane, za co bardzo dziękuję redaktorowi naczelnemu Piotrowi Heszenowi. Drodzy Państwo, wiele przed nami. My dzisiaj wracamy z sądu, gdzie próbowaliśmy bronić umorzenia przez prokuraturę sprawy związanej z interwencją poselską u pana Szumowskiego, który pierwszego marca próbowaliśmy się z nim spotkać i poruszyć tematy związane z zwalnianiem pracowników pod pretekstem nieposiadania eksperymentu medycznego w swoim ciele. Drodzy Państwo, w poniedziałek ostatni w Krakowie mieliśmy smutne obrazki polskiej prawnej rzeczywistości, gdzie poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej nie został wpuszczony w trybie interwencji poselskiej na posiedzenie, które dotyczyło lekarza, który bezczelnie ośmielił się mówić o tym, że rząd się myli w obostrzeniach i w czasie pandemii popełniał błędu, a był to zakaźnik z wieloletnim, trzydziestoletnim e, doświadczeniem. Można by rzec, czy to już było? Nie, nie, to proszę Państwa, to się dzieje i przed nami jeszcze wiele aktów tej historii. No, chociażby zapowiedzi ministra Niedzielskiego, ministra choroby jednej śmierci, jednej choroby i nagłej śmierci, który już w styczniu zapowiedział falę kolejnego jakiegoś tam wirusa, który urzędowo działa albo nie działa. Drodzy Państwo, my w projekcie Norymberga będziemy dalej się tym zajmować. Chcemy się dalej tym zajmować. Jest to projekt społeczny. Wszystkie te tematy kościelne, społeczne, <clears throat> Biznesowe, sądowe, administracyjne są dla nas szalenie ważne i ważne jest to, żeby wpisać to w ramy prawne i pokazać absurdalność tych wszystkich spraw. Żeby to się stało, to ten projekt społeczny potrzebuje państwa wsparcia i niczym, niczym złym i niczym nietaktownym będzie, że ten projekt nie będzie funkcjonował, jeżeli państwo nie przyczynią się do tego. Zachęcamy do tego, żeby odwiedzić stronę norymberga dwa kropka p l. Zachęcamy do tego, żeby skorzystać z tych materiałów, które są upublicznione bezpłatnie. Oczywiście wersję papierową można sobie zamówić na stronie sklepu osłuchowej. A także zapraszam do tego, żeby wspierać nas finansowo, żebyśmy mogli za-, zaplanować budżet na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jest do tego uruchomiona specjalna odrębna zrzutka. Jak Państwo sobie wygooglują zrzutka Norymberga dwadzieścia dwadzieścia trzy, tam znajdą Państwo miejsce, w którym e, można będzie nas we-, wesprzeć. Myślę, że wiele jeszcze historii smutnych i pokazujących smutny obraz tego, co się działo w naszym kraju przed nami. Dlatego musimy czujnie patrzeć na to, co się będzie wydarzało w najbliższym czasie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun.
A wracając do ustawy o y, obronie, w obronie chrześcijan, y, szanowni państwo, przede wszystkim polecamy lekturę tego projektu. Tam o chrześcijaństwie ani katolicyzmie nie ma mowy. Takie słowo w projekcie się nie pojawia. To jest tylko otoczka medialna, to jest propaganda. Ten projekt będzie używany jako pałka do okładania po głowie przeciwników politycznych po to, żeby wykazywać, że nie są szczerymi, dostatecznie zaangażowanymi chrześcijanami. To podłe. To doda- na dodatek do hipokryzji i koniunkturalizmu, bo jest koniunkturalizmem, nie bronić chrześcijan przed największym prześladowaniem, uwaga, w dziejach, w historii polskiego Kościoła. Nie było tak przez tysiąc lat, żeby jakikolwiek napastnik, zaborca, okupant zamknął naraz wszystkie kościoły na terenie całego kraju. Tego nie było. Tego dokonał rząd Mateusza Morawieckiego z ministrami Szumowskim, Niedzielskim, wielkim szpitalnikiem Dworczykiem, et consortes et tutti quanti. Kto przed tym nie bronił Kościoła, teraz, teraz będzie starał się nadrobić te zaległości właśnie rozgłośnym reklamowaniem projektu, w którym, powtarzam, o chrześcijaństwie nie ma mowy i jeśli wczytamy się dobrze w ten projekt, i to jest nasza wątpliwość, my nie wiemy, do czego tak naprawdę to prawo, jeśli stanie się prawem, zostanie użyte. Czy bardziej i częściej do obrony krzyża, czy może do obrony menory, i obrony Koranu, ponieważ w tej ustawie użyte jest sformułowanie o charakterze nie prawniczym, a literackim, kto lży, kto szydzi. I jeszcze określeniu lżenie przypisałbym jakąś twardość, bezpośredniość, to jesteśmy w stanie stwierdzić, ale szydzenie to już zahacza o kontratyp działania artystycznego, happeningu. Pytanie, czy
Jeszcze był wątpliwy epitet złośliwie.
tak, złośliwie szydzi.
Dyskusje były.
Co to znaczy złośliwie? Jak dowieść przed sądem czyjejś złośliwości w opozycji do, do szczerej, e, e, nieprzymuszonej woli? Szanowni Państwo, jesteśmy pierwsi do obrony chrześcijan, katolików przed prawdziwym prześladowaniem, natomiast nie ulegniemy szantażowi politycznemu i moralnemu i nie będziemy bezkrytycznie popierać kolejnego projektu pisowsko-solpolowskiego z tego tylko powodu, że się na oko fajnie nazywa, bo jest to jak zwykle pułapka w tych projektach, które tutaj się pojawiają. Zawsze, szanowni państwo, jest jakaś marchewka na zanętę i jest co najmniej gruby kijek zainstalowany, który może służyć do no, chociażby pociągania przed sądy ludzi, którzy mieliby na sobie koszulkę z jakimś ironicznym wydźwięku nadrukiem odnoszącym się do, do wiary w Mahometa czy, czy wiary talmudycznej, ubóstwienie własnego plemienia. Kto by do tych rzeczy się odnosił, ryzykuje, że w świetle tego nowego prawa nie umknie z tej fałszywie opacznie pojmowanej sprawiedliwości. Rzeczywiście opóźniliśmy tę dzisiejszą konferencję prasową, dlatego że musieliśmy dosłuchać do końca uzasadnienia łajdackiego wyroku, który podtrzymał decyzję prokuratora Mariusza Chmielewskiego. Wyrok, czy raczej postanowienie, bo była, było to posiedzenie, nie rozprawa, postanowienie ogłosiła pani sędzia Danuta Kania. Zbieżność nazwisk przypadkowa, całkowicie przypadkowa. Polecam państwu te łajdackie kreatury, które w prokuraturze, w prokuraturze dopuszczają się jednego matactwa, a, a w sądzie to matactwo jest jeszcze pomnożone i przepuszczone przez, przez aparat pojęciowy sądownictwa post-P R L-owskiego. Danuta Kania i Mariusz Chmielewski, chyba nie pomyliłem nazwisk. Przyglądajcie się państwo ich karierom, Być może, być może zobaczymy ich wkrótce w pokojach, gabinetach, korytarzach Ministerstwa Sprawiedliwości, bo widzimy, że to są prokuratorzy i sędziowie od mokrej roboty. Tacy, którzy się nie zawahają wygłaszać z podniesionym, kamiennym, miedzianym czołem, nie, nie zawahają się wygłaszać oczywistych kłamstw, negując fakty, które w tym przypadku, żeby było śmieszniej i straszniej, były i są po prostu udokumentowane filmem, dwa różne nagrania, zeznania świadków, ale pani sędzia wszystko to elegancko wytłumaczyła, że to, co się zdarzyło, w istocie nie miało miejsca. Puenta, szanowni państwo, nie ma takiego kota, którego sądy post-P R L-owskie w państwie PiS i Solpolu nie mogłyby odwrócić ogonem. Nie ma takiego kota, szanowni państwo. Strzeżcie się fałszywych przyjaciół i obrońców chrześcijan. Kłaniamy się wesołych, błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego, obyśmy to jakoś przetrwali, tak żeby policjanci, którzy dzisiaj zabezpieczali salę sądu e, Warszawa, Praga, południe sądu rejonowego, żeby ci policjanci takich, takich kłamców niszczących fundamenty prawnoustrojowe Rzeczypospolitej Polskiej w wymiarze sprawiedliwości, żeby mogli kuć w kajdanki i wywozić na Białołękę, czego sobie i państwu na te nadchodzące święta życzymy.
Nie chciałbym nadużywać tego sformułowania, ale to też można w jakiś sposób podciągnąć pod prześladowanie chrześcijan we własnym kraju.
Można, można.
Dziękujemy bardzo.
Z Bogiem. Kłaniamy się. <coughs>